Yo gang, z tej strony ja, czyli agis i zacząłem się witać z wami Yo gang, ponieważ ostatnio zacząłem nagrywać historię na Instagrama i jakoś tak wyszło, że tam się tak witam z ludźmi, nie wiem czemu. No ale w każdym razie gang czy nie gang, no to dzisiaj chciałem z wami pogadać o tym, dlaczego ja w sumie nie miałem internetu i dlaczego znikłem z tego internetu na miesiąc i w ogóle co to się stało. Bo tak się stało, że ostatnio się przeprowadziłem do nowego domu, do nowego miasta, wszystko jest kompletnie nowe, prawda? No to już w sumie druga przeprowadzka w przeciągu 2 lat, także jest tego troszeczkę sporo, jest tutaj tak samo sporo rzeczy do roboty, no ale co tam, za hajs z YouTube'a to się baluje, nie? No właśnie. Ten dom jest ciulowy, jest do kitu, bo ma 3 piętra. 3 piętra, trzeba chodzić po schodach, ja nie będę chodził po schodach, no co na przykład jeżeli będę chciał zrobić herbatkę do nagrywania i to będę musiał po schodach chodzić, przecież to jest porąbane. W każdym razie staram się jak najwięcej rzeczy trzymać w swoim pokoju, żeby nie musieć pod żadnym pozorem schodzić po tych schodach. No na szczęście łazienka jest na tym piętrze, na którym ja jestem, więc nie ma żadnego problemu, a tak w ogóle to jestem na trzecim piętrze, także jeżeli kiedykolwiek wyślecie po mnie policję, to wiecie, gdzie mam je szukać. No ale w każdym razie 6 listopada to wszystko już miało być zakończone i ogólnie miałem to wszystko tak fajnie ustawione, że właśnie 6 listopada zostanie mi też przełączony internet ze starego adresu na nowy i nie będzie tam żadnej przerwy w nagrywaniu, w streamach, w niczym, po prostu będzie jakby się nic nie stało. No tylko się okazało, że ten 6 listopada, który sobie wybrałem na termin przeprowadzki, tam się również dogadałem właśnie z moim providerem, który swoją drogą był Telekomem, teraz już na szczęście w Telekomie nie jestem, ponieważ kiwam tam, gdzie słońce nie świeci. Się okazało, że ten 6 listopada to im był termin za szybko, po prostu się nie mogli wyrobić. To było tak, o Boże, jak to za szybko? No ale tak się okazało, że ten 6 listopada mi był pozwolony do wybrania na stronie, także no myślałem, że to nie będzie żadnego problemu. Się okazało, że problem jednak był. No i tak to jakoś wyszło, że żeśmy sobie czekali, co nie? No bo na początek mówię, no dobra, no to tam parę dni jeszcze możemy przeboleć, mówię, no przecież nic się nie stało, każdemu się może zdarzyć. Tak dosyć miło podszedłem do sprawy, pomimo tego, że się za internet płaci, niby to jest usługa, która mi się należy, ale no cóż, pomyślałem, no dobra, no to poczekamy, to się nic nie stało. No i tak żeśmy sobie czekali 2 tygodnie, mniej więcej tyle trwała moja ta cierpliwość. No nie powiem, może by to trwało troszeczkę krócej, gdyby nie ta przeprowadzka, bo jednak biorąc pod uwagę, że żeśmy się przeprowadzali, to mieliśmy jeszcze masę rzeczy do roboty, wiecie, tam trzeba było ścianę przemalować, albo tu trzeba było jakąś szafkę zbudować, albo coś takiego, czyli normalne rzeczy fajne, takie przeprowadzkowe. No ale po tych 2 tygodniach niestety skończyła mi się ta cierpliwość i zacząłem dzwonić do nich mniej więcej codziennie, a dlatego to było codziennie, ponieważ do nich się dodzwonić to jest kurde, nie wiem, jak wy kiedykolwiek dzwoniliście do swojej ex i myślicie, że to jest trudne, to to jest następny level trudności, to jest Dark Souls taki z plusikiem. I już wam tłumaczę, w czym polega problem dzwonienia do Telekomu, bo w sumie Telekom w Polsce też jest, więc może mamy to samo, tak na przykład w dwóch krajach, co nie? I problem jest taki, jeżeli jeszcze nikt z was nie dzwonił do Telekomu, że oni mają te pieprzone automaty, ale to sam w sobie jeszcze problem nie jest, bo taki automacik to nawet fajna sprawa, tylko trzeba to dobrze wykorzystać. No oni na szczęście ten automacik wykorzystali do tego, żeby cię poinformować o tym, że jak chcesz, to możesz na ich stronę www wejść, co nie? I tam możesz się Doinformować, jak są twoje dane wykorzystywane, bo chcą być tak strasznie kontra Facebook, żeby się upewnić, że teraz tam zdobędą wasze zaufanie i takie inne pierdoły. No dobra, fajnie, można powiedzieć, że miły gest, ale następnie, zanim jeszcze przejdziemy do rozmowy z człowiekiem, czy z jakimś tam technikiem, którego potrzebujemy, żeby załatwić sobie problem z internetem, czy z czymś innym, to posłuchaj jeszcze o naszym następnym tutaj, tam naszej ofercie. Ponieważ jeżeli nagrasz swój głos, to możesz na przykład zadzwonić sobie do technika bez podawania żadnych haseł, numerów klienta i innych fajnych rzeczy. Spoko sprawa, tylko no, co prawda nawet jeżeli nagrałeś swój głos, to i tak musisz wysłuchać reklamę o tym, żeby sobie nagrać swój głos. No i pewnie już rozumiecie, o co mi chodzi. W każdym razie ten proces jest po prostu kurewsko długi, ale największy problem z tym całym procesem jest taki, że podczas tego rytuału nie możecie wydać z siebie, broń Boże, ani jednego dźwięku. Ponieważ ja do drogiego telekomu musiałem dzwonić aż 7 razy i no różnie to było, bo czasami na przykład pies mi szczeknął i ten automacik sobie pomyślał, no dobra, no tak pies szczeknął, to widocznie klient powiedział, że problem rozwiązany, powiedział mi, że no jak pana problem rozwiązany, to na razie, elo, i wrzucił mnie na początek tej kolejki. No to sobie jeszcze raz posłuchałem o tym, że mogę nagrać swój głos, albo mogę wejść na stronę www, wow, kurwa, zajebiście, no to super, nie, tak się składa, że internetu nie mam, to stronę www sobie mogę w dupę wsadzić, ale no cóż, wejdź na stronę www, nie? No ale po tych 7 razach w końcu udało mi się dodzwonić do Simona z Telekomu, nie? Bo on się przedstawił, że jest Simon, no to ja mu powiedziałem, siema, to ja jestem agis, nie? No to ja z Telekomu nie jestem, ale może się zgadamy, stary. No i mówię do niego, słuchaj, Simon z Telekomu, a on mówi, no co tam, co tam? Ja mówię, no słuchaj, tak się składa, że od 2 tygodni, no teraz już będzie prawie miesiąc, jak nagrywam ten film, ale wtedy to były 2 tygodnie, mówię, od 2 tygodni tak, mówi, mały problem jest, bo internetu nie mam, nie? W sumie to nic nie mam, nawet się nie mogę telewizji pooglądać, bo tego też nie ma, nie? Ale to słuchaj, Simon, powiesz mi coś na ten temat, co możemy zrobić tutaj, żeby to naprawić? A Simon do mnie mówi, o nie, to ja panu nic nie mogę niestety powiedzieć, bo mam uwiązane ręce. Ja mówię, aha, to jak ty masz uwiązane ręce, to co ja mam powiedzieć? Mogę sobie w dupę jakąś stronę www wsadzić, ale ty mówisz mi, że masz uwiązane ręce. No dobra, dobra. A co, to w takim razie Simon, powiedz mi, co ty możesz zrobić tutaj dla mnie? No i Simon, słuchajcie, powiedział mi, że Simon pójdzie sobie porozmawiać z kolegami z fachu, co nie? Bo ma jakichś tam innych kolegów, którzy mają skilla na P wyrobionego i stoją właśnie w M2, więc musi tam się przejść ten Simon. Mówię, no dobra, to idź do tego M2, ja tu postoję i posłucham, nie? No to na szczęście miły Simon zapuścił mi taką zajebistą MP3, nie? Więc mogę sobie MP3 posłuchać, mówię, super sprawa. Dobra, no ale w każdym razie Simon wrócił z tego M2, z rozmowy z kolegami z fachu i mi powiedział, że jest problem techniczny. Ja mówię, problem techniczny jest. On mówi, no, problem techniczny jest. Mówię, jaki problem techniczny, słuchaj, jest ten Simon? Bo mówię, bo w takim tempie tych 2 tygodni to ja mówię, to ja poszedłem sobie do mojego starego mieszkania, przyciągnąłem sobie jakiś chyba 300 kurwa kilometrowy kabel kurwa internetowy tutaj do tego domu i bym miał internet. Mówię, Simon, to słuchaj, powiedz mi, co trwa kurwa 2 tygodnie, nie? On mówi mi, a właśnie, widzi pan. On mówi, a <laughs> widzę, no, powiedz mi, co ja widzę. A on mówi, a no, widzi pan, ten problem techniczny to jest taki, że w sumie nie wiemy, co to jest. A ja mówię, No dobra, no to jak wy nie wiecie, to kto ma to wiedzieć? Ja mówię, no nie wiadomo, no ale już koledzy nad tym pracują, nie? A ja mówię, cześć, cześć Simon z Telekomu, cześć, tak weźmy się, zastanówmy nad tym, co powiedziałeś. Pomyślisz i powiesz jeszcze raz. Powiedziałeś mi, że nie wiadomo, co to jest za problem techniczny, tak? A Simon z Telekomu mówi, no tak, tak. To w takim razie powiedz mi, Simon z Telekomu, jak to może być, że twoi koledzy z fachu pracują nad problemem, skoro nie wiedzą, co to kurwa jest? To tak jakbyś podszedł sobie do jakiegoś chirurga i on by ci powiedział, że no dobra, amputujemy nogę, ale którą nogę? No nie wiadomo, no ale amputujemy, no tam chlas, tutaj dawaj tego młotka, zaraz się zrobi, nie? No i po tej rozmowie z Telekomem niestety stwierdziłem, że Simon z Telekomu jest bardzo wartościowym człowiekiem, ale niestety jego wartości mnie gówno interesują, więc napisałem do Telekomu wtedy wypowiedzenie umowy, która prawdopodobnie jest skończy się jakoś tam za 2 lata czy coś takiego, ale mnie to gówno obchodzi, bo niestety przez 2 tygodnie nie ma żadnego internetu. Więc trzeba się pokazać jak prawdziwy samiec alfa, jeżeli niestety Telekom mi będzie twierdził, że umowa się kończy za 2 lata, to mogą sobie porozmawiać z moim prawnikiem na ten temat, to wtedy zobaczymy, co się kiedy gdzie kończy, nie? W każdym razie napisałem do innych różnych internet providerów w Niemczech odnośnie internetu. No jest XXI wiek w takim dosyć, że tak powiem, rozwiniętym kraju, no do Afryki bym tego nie porównywał, także tutaj raczej problemów z internetem nie powinno być. Aha, no tylko problem jest taki, że wszystkie praktycznie kable, które są w Niemczech rozłożone, przynajmniej te internetowe, telefoniczne i tak dalej, należą do Telekomu, więc trzeba wiedzieć, do którego internet providera napisać, ponieważ jeżeli będzie problem z Telekomem, a to są ich kable, to nie dostaniecie usługi również u innych. Ponieważ jak na przykład zamówicie sobie jakąś tam usługę u jakiejś tam sieci, która korzysta z kabli Telekomu, to oni wtedy pójdą do Telekomu się zapytać, czy nie udzieliliby im technika, który zrobi te kable, bo w zasadzie oni nie wiedzą, co tam się robi, no i wtedy ten no, technik z Telekomu tak niezbytnio ma tak, że tak powiem, no, jakiś tam cel robienia dla konkurencji. Więc może przyjdzie, może nie przyjdzie. No ale w każdym razie napisałem do innych różnych tam providerów, no i teraz kurde czekamy. Tam rozmawiam z jednym takim, którego wam nie powiem, bo zaraz go będziecie dedosowali, no ale hej, no w każdym razie rozmawiamy sobie, nie? Tam no zobaczymy, czy tam też Simon pracuje, nie? No ale rozmowa z moim nowym providerem, to powiem wam, idzie naprawdę super, ponieważ teraz po całym tygodniu dostałem odpowiedź, że za 2 tygodnie będzie internet. Za 2 tygodnie to będzie 11 grudnia, także za 11 grudnia mam mieć internet, to mi powiedział Matias tam pracuje właśnie. No i w ramach tego, że to tak długo trwa, to dostałem darmowy pakiet polskiej telewizji, bo on powiedziałem, że z Polski jest. No to mi dał darmowy pakiet polskiej telewizji. Ja mówię, wow, zawsze chciałem kurwa oglądać Magdę Gessler, żeby mi pomogło, jak mi następnym razem żyłka pęknie, bo coś znowu nie będzie działało, nie? No i powiedział jeszcze, no dobra, dobra, ale to dlatego, że panu tak to długo trwało, to jeszcze gratisowy tablet damy. Ja mówię, o, gratisowy tablet, no nie wierzę, to będę mógł normalnie Destroy Dick December robić, jak już w końcu mi to wszystko podłączycie. Ja mówię, no właśnie, no i teraz się rozumiemy. Także dostałem co w sumie, darmową, znaczy jeszcze nie dostałem, bo to podobno w poczcie tam jest, ale dostałem co, darmową polską telewizję, darmową jakąś tam inną telewizję, a jakiś kanał akcji ma tam być, że ma tam być dużo akcji, nie? To mówię, super, super dużo akcji. No ale dodatkowo jeszcze dostałem tablecik, jakiś tam Samsung Galaxy Tab, coś tam, nie wiem, wyszło jakiś miesiąc temu, więc nawet niezłe. Znaczy nie miesiąc temu, ale w kwietniu. Także taki dosyć nowy tablecik. Co prawda ja tam z Androida dużo nie korzystam, ale nie pogardzę. Ja bardzo chętnie poeksperymentuję z najnowszym Androidem, zobaczę, co tam się fajnego jest. Mówię, ja tam nie jestem jakimś fanboyem, że musi być Apple albo musi być Android, ale no, jestem przyjazny taki. No i tak to się mniej więcej bywa, że no niestety przez ten miesiąc nie miałem internetu, czy no w sumie teraz jak nagrywam, to dalej go nie mam, ale mam nadzieję, że wstawię to później i wtedy wy z tej perspektywy będziecie to tak oglądali, że będę mógł mówić, że nie miałem internetu. No tak to się niestety bywa, trochę łyso, że tak powiem, ponieważ no niestety nie mogłem streamować, a w sumie nasz stream tam dobrze się rozwijał. Wielu z was zasubskrybowało również mojego streama, żeby były streamy, a później tych streamów nie było. No ale hej, przepraszam was bardzo i niestety to nie jest moja wina, myślę, ponieważ ja tutaj dużo nie mogłem zrobić, że tak powiem. No bo Simon z Telekomu powiedział mi, że jest problem i że oni nad nim pracują, ale w sumie nie wiedzą, nad czym pracują, no ale nad czymś pracują, to już dobrze jest, to jest super. Czyli w zasadzie można powiedzieć, że Simon z Telekomu ma kwalifikację przeciętnego polskiego youtubera, także świetnie się nadaje nad tym, żeby tam dowodzić jakąś armią dwunastolatków, to już Simon się do tego nadaje, to jest mój ziomek. No ale niestety do tego, żeby, no cóż, że tak powiem, łączyć internet, to już nie za bardzo. W każdym razie mam nadzieję, że wytłumaczyło wam to mniej więcej moją obecną sytuację, bądź moją przeszłą sytuację, dlaczego mnie ten miesiąc nie było, dlaczego nie było żadnych filmów, dlaczego nie było dużo w sumie. No, jedyne co było, to posty na social mediach czasami. No czasami mi się tam wtedy jeszcze uda wejść, że tak powiem, online, pomimo tego, że nie mam internetu, bo mam te swoje dane mobilne, które kosztują pół ręki i jelito, żeby je wykupić, ale no na szczęście świetnie się z tym bawię, nie? No i to jest też na przykład powód, z którego nie robię streamów z życia prawdziwego, bo jeżeli byliście na moich streamach, to wiecie, że ja na przykład zawsze chciałem z moim streamem czy z moim czatem pójść do zoo, no ale niestety prawdopodobnie szybko się to nie stanie, chyba że dostanę jakąś kartę z nielimitowaną ilością danych. No i w sumie nie wiem, może jak ktoś z was ma taką kartę i chciałby podesłać, no to wtedy możemy odpalić za pomocą tego jakiś kurde tam equipment i zrobić takiego streama, że pójdziemy razem do zoo, wow, no to by było coś fajnego, prawda? Po co wam te pato streamery, jakieś kurwa Daniele Magicale, skoro wy możecie ze mną pójść do zoo, no przecież kurde, stary. No razem nad małpę zobaczymy, to teraz już nie będziecie musieli oglądać polskiego YouTube'a, wow, no przecież to no jakaś nowość jest, kurde, nówka sztuka prima sort. No ale w każdym razie, hej, mam nadzieję, że to wam wytłumaczyło jakąś tą moją sytuację, dlaczego mnie nie było i tak dalej, no ale teraz już wszystko powinno wrócić do domu, do normy, w sensie jak oglądacie ten film, to już wszystko jest w normie, bo jakoś musiałem go przesłać, a raczej go nie przesłałem gołębiem pocztowym, także jesteśmy na dobrej drodze, żeby wszystko wróciło do normalności. Co prawda te filmy teraz mogą mieć takie malutkie turbulencje, ponieważ no zaległości na Pornhubie się same nie nadrobią, ale <laughs> no hej, to mam nadzieję, że szybko się wyrobię z tymi moimi zaległościami i wtedy wszystko już może ruszyć no takim prima sortem do przodu. W każdym razie dziękuję wam ja, czyli agis, za słuchanie, za uwagę, pięknie bardzo z serduszka i żegnam się z wami do następnego, obym się już nie przeprowadzał, bo wtedy też będą takie do następnego za 3 miesiące i to nawet takie niechciane, ale w każdym razie no dziękuję za uwagę i cześć!
Yes.